Tak ma wyglądać ten lobbying, że ja działam w interesie polskiego przedsiębiorcy, ochrony polskiej konstytucji i ochrony polskiego prawa do prowadzenia działalności gospodarczej, to tak, jestem lobbystką. Tylko
Podczas jednego ze spotkań z wyborcami europosłanka Konfederacji Ewa Zajączkowska ostro skrytykowała obecną sytuację lobbingową w Polsce i brak transparentności w działaniach polityków. W jej ocenie wpływy różnych organizacji pozarządowych oraz zagranicznych interesów są w naszym kraju znacznie większe niż oficjalnie przyznawane. Lobbing w Polsce nie jest legalny, ale każdy wie, że on istnieje i funkcjonuje w pełni poza jakąkolwiek kontrolą, mówiła.
dlaczego nie mamy legalnego lobbingu? To jest bardzo dobre pytanie, dlatego że e, lobbying generalnie w Polsce jest bardzo źle kojarzony. I powiem to na swoim przykładzie, bo to nie jest żadna tajemnica. Pracowałam wiele lat w, u człowieka, który wydawał swoje media internetowe, dwa portale, Świat Rolnika Info i portal w sensie kropka p l. No i był to człowiek, który miał jednocześnie hodowlę zwierząt na futra. I teraz nie wchodzimy w to, czy hodowla zwierząt na futra jest moralna, czy nie. Nie o to chodzi. Każdy ma swoje zdanie, nie wnikam. E, pracując u tego człowieka, e, gdzieś rozwinęłam się, jeśli chodzi o poziom wiedzy, właśnie w różnych aspektach dotyczących polityki środowiskowej, polityki rolnej, ale także byłam pierwszym dziennikarzem w Polsce, który rozwinął pojęcie ekoterroryzmu, bo kiedy ja ruszałam ten temat, ludzie bali się o tym mówić, ludzie mnie wyśmiewali, ludzie mnie wyszydzali, że jestem jakimś szurem, który mówi o jakiejś teorii spiskowej, bo przecież to jest niemożliwe, żeby organizacje działały w ten sposób. Zrobiłam pierwszy reportaż śledczy w Polsce na temat organizacji prozwierzęcych tak zwanych w Polsce i ich lobbingu na Ministerstwo Rolnictwa, a także na polityków Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej. I byłam wyzywana od lobbystek, futrzarskich lobbystek. I proszę zobaczyć, że od razu to nabrało takiego negatywnego, pejoratywnego kontekstu, pejoratywnego znaczenia i ludzie patrzyli na mnie jako na tą, która działa w konkretnym interesie. Tylko że ja pracując u tego człowieka nie tylko broniłam e, biznesu futrzarskiego, który po pierwsze był lega- jest legalną działalnością gospodarki rolnej, która do tej pory każdy, kto sobie chce, może założyć taką fermę i hodować zwierzęta. E, po drugie, e, działałam w interesie całego kraju, by nie dawać pewnych możliwości organizacjom prozwierzęcych, możliwości większych niż ma prokuratura i policja w Polsce i by ujawnić właśnie ich wpływ na poszczególnych polityków zasiadających bardzo wysoko w strukturach partyjnych.
Zajączkowska przypomniała, że sama była wielokrotnie atakowana za to, że otwarcie mówiła o problemach związanych z tak zwanym ekoterroryzmem. Według niej organizacje prozwierzęce nie są niewinnymi grupami walczącymi o prawa zwierząt, ale agresywnymi lobbystami, którzy potrafią wpływać na polityków i przepychać niebezpieczne regulacje. Przypomniała, że była pierwszą dziennikarką w Polsce, która zajęła się tym tematem w sposób dogłębny, co spotkało się z falą hejtu i próbami zdyskredytowania jej pracy.
I kiedy zaczęli mnie nazywać tą lobbystką, ja w pewnym momencie powiedziałam tak, okej, jestem lobbystką. Jestem lobbystką polskiego rolnika, jestem lobbystką polskiego interesu gospodarczego, bo jestem przeciwna temu, by w Polsce jakiekolwiek gospodarstwo rolne było zamknięte wolą polityczną, bo ktoś ma przewagę empatii nad rozumem. Jeżeli komuś nie podoba się ten rodzaj hodowli czy biznesu, niech po prostu z niego nie korzysta, ale dopóki jesteśmy konkurentem na rynku światowym i ta działalność jest całkowicie legalna w Polsce, żaden polityk nie ma prawa ustawą zamknąć komuś firmy. Nie ma absolutnie do tego prawa. Więc jak ktoś zaczął mnie nazywać lobbystką, ja to przyjęłam na klatę, powiedziałam tak, okej, jestem lobbystką, jeżeli tak ma wyglądać ten lobbying, że ja działam w interesie polskiego przedsiębiorcy, ochrony polskiej konstytucji i ochrony polskiego prawa do prowadzenia działalności gospodarczej, to tak, jestem lobbystką. Tylko problem polega na tym, że jednak w Polsce mamy do czynienia z tym lobbingiem złym. I Pan zapytał, dlaczego nie ma lobbingu legalnego. Proszę sobie wyobrazić sytuację, że za każdym razem, kiedy jest posiedzenie jakiejś komisji sejmowej, jakiejkolwiek, przewodniczący komisji, który prowadzi obrady, pyta, czy na sali są lobbyści? Cisza. Nie ma ani jednego. Ani jeden lobbysta nie wpisze się na listę oficjalnych lobbystów, a ja w międzyczasie siedzę i wiem, że tak, ten lobbuje za tym, ten lobbuje za tamtym, ten jest przedstawicielem tego biznesu, a ten to siedzi w tamtej firmie. Cisza. Po pierwsze, bo jest to skojarzone właśnie bardzo negatywnie. Po drugie, e, no mam wrażenie, że jeżeli lobbying by się w, w Polsce zalegalizował, to wielu firmom, które musiałyby ujawniać, w jakim celu lobbują, W jaki sposób, jakie będą z tego korzyści, a jakie będą straty, po prostu ucięłyby się dochody. I dlatego wygląda to w ten, a nie w inny sposób. Dlatego ja, żeby być uczciwą całkowicie z ludźmi, którzy oglądali moje programy, którzy gdzieś tam śledzili mnie w mediach społecznościowych, mówiłam tak, macie rację, jestem lobbystką, jestem lobbystką na rzecz polskiego interesu i w ogóle mi to nie przeszkadza.
Polityk Konfederacji zwróciła uwagę na to, że kiedy zaczęto ją oskarżać o bycie lobbystką futrzarską, postanowiła przyjąć to miano z dumą. Tak, jestem lobbystką, ale polskiego rolnika, polskiego interesu i polskiej gospodarki. Nie zamierzam przepraszać za to, że bronię rodzimych przedsiębiorców przed lewackimi fanatykami, powiedziała. Jej zdaniem Polska jest regularnie atakowana przez zagraniczne organizacje i polityków, którzy próbują zniszczyć kluczowe sektory gospodarki, wykorzystując do tego zmanipulowaną opinię publiczną.
Natomiast ci, którzy mają e, ciemne interesy, nigdy w życiu nie przyznają się do lobbingu, bo to jest po prostu walka o wpływy. To jest walka o pieniądze, to jest walka o wpływy, to jest walka o konkurencyjność na rynku i niestety mamy w Polsce bardzo wiele organizacji, które zajmują się lobbyingiem. W zasadzie w każdej płaszczyźnie, już nawet nie mówię tylko o biznesie, ale chyba najlepszym przykładem jest właśnie działalność organizacji prozwierzęcych. Jeżeli mamy w Polsce sytuację, gdzie niezależnie od władzy za każdym razem składana jest ta sama praktycznie nowelizacja ustawy o ochronie zwierząt, nadająca praktycznie dokładnie te same uprawnienia organizacjom prozwierzęcym do tego stopnia, że w najbardziej newralgicznym momencie, kiedy wypłynęła cała piątka dla zwierząt, i to też nikt nie zwrócił praktycznie na to uwagi, bo każdy zajął się futrami albo ubojem rytualnym, ale tam był bardzo niebezpieczny zapis. W tej ustawie, w piątce dla zwierząt, był zapis, który dawał organizacjom prozwierzęcym możliwość wejścia na prywatny teren bez zgody lub mimo sprzeciwu właściciela aktywiście, który uzna, że ktoś się znęca nad zwierzęciem. Innymi słowy, w najbardziej skrajnych przypadkach mogło dochodzić do sytuacji, gdzie, a takie sytuacje miały najczęściej mie- miejsce, gdzie jakaś starsza kobieta, powiedzmy, nie wychodziła zbyt często ze swoim psem, bo zamiast robić to trzy razy dziennie, robiła to dwa razy dziennie albo raz, jak nie miała siły. I taki aktywista gdzieś tam ją podpatrzył i już mógł wejść do jej domu, zabrać jej psa, naliczyć ogromne koszty leczenia tego psa, a potem jeszcze kobietę ciągać po sądach o znęcanie się nad zwierzętami, żeby zapłaciła dodatkową karę, a najlepiej jakby w ogóle poszła do więzienia, bo wtedy taka organizacja ma dowód skuteczności i może w internecie zbierać pieniądze. I to był właśnie chyba taki dla mnie najbardziej jaskrawy Przykład patologicznego lobbingu, któremu uległo wielu polityków od prawa do lewa. W zasadzie od prawa do lewa. E, na szczęście piątka dla zwierząt nie przeszła. Drugie pytanie dotyczyło...
Szczególnie mocne słowa padły w kontekście organizacji prozwierzęcych, które jej zdaniem dążą do uzyskania większej władzy niż prokuratura czy policja. Przypomniała, że w słynnej piątce dla zwierząt znalazły się zapisy, które umożliwiałyby aktywistom wchodzenie na prywatne posesje bez zgody właściciela. To był jawny zamach na własność prywatną i przykład patologicznego lobbingu, któremu uległo wielu polityków, zarówno z PiS, jak i z Platformy, zaznaczyła.
Środowiska naturalnego, że nie, gospodar- nie, nie gospodarujemy nim.
Mhm.
Na przykład mam w piśmie teraz odnośnie klona jesionolistnego, który jest na, naszym, na naszej liście roślin inwazyjnych, ale mam podpisane przez Zarząd Zieleni, że na liście europejskiej nie jest jako inwazyjna roślina, więc dlatego z tym nie walczymy.
Czyli sytuacja, czyli sytuacja tożsama z kornikiem drukarzem.
Tak, właśnie też z nim walczę i wręcz można powiedzieć fizycznie ściągam policję do miejsca, gdzie jest kornik, żeby udowodnić, że jest kornik, bo Zarząd Zieleni mi w piśmie odpisuje, że on rozwija bioróżnorodność i hoduje kornika. Więc teraz nawet na sesji występowałem, że ja chcę chronić świerki, a już mam dość rozmnażania kornika, czyli właśnie gdzie tutaj jest ten racjonalizm, gdzie jest ta moja empatia w, w tym wszystkim.
Mhm. Był pan, znaczy, mm, nie wiem, kim pan jest z zawodu, ale coś z...
Opiekunem ogrodów, opiekunem terenów zielonych.
No właśnie. Nie wiem, czy był pan w Puszczy Białowieskiej po tej całej awanturze z kornikiem drukarzem. Widzi pan, co tam się dzieje?
Inaczej, rozmawiałem z leśnikiem z K U R-u, który właśnie dokładnie powiedział to samo. Jeżeli by były wycięte trzy pierwsze drzewa i spalone, ten kornik by się tak nie rozmnożył.
Nie wiem, czy trzy, ale rzeczywiście sytuacja dotyczyła kilku dosłownie drzew zainfekowanych kornikiem drukarzem w rezerwacie Szafera. E, sytuacja zrobiła się o tyle kuriozalna, że rzeczywiście rezerwat jest tym miejscem w planach urządzania lasu, czy ogólnie w gospodarce leśnej, których absolutnie pod żadnym pozorem nie wolno ruszać poza najbardziej newralgicznymi wyjątkami. No i leśnicy w Puszczy Białowieskiej alarmowali, że gradacja kornika drukarza, drukarza jest takim newralgicznym zjawiskiem, przez które jeżeli szybko nie zostanie podjęta odpowiednia reakcja, czyli właśnie wycięcie tych drzew, wywiezienie ich z lasu i zutylizowanie, no to kornik drukarz rozprzestrzeni się na pozostały drzewostan i będziemy mieli bardzo duże niebezpieczeństwo w Puszczy Białowieskiej. No niestety opinia leśników została całkowicie zlekceważona, ale to też wynika z tego, że generalnie autorytet leśnika upada i wiele organizacji w Polsce działa na rzecz tego, by autorytet leśników upadł. Ja wiem, że lasom państwowym można pewne rzeczy zarzucić. Być może powinni nieco dopracować czy zmienić mechanizm zarządzania przedsiębiorstwem Lasy Państwowe.
Ale musimy mieć świadomość tego, że lasy państwowe są niezwykle istotnym elementem e, polskiej gospodarki, bo po pierwsze jesteśmy w stanie na tym zarabiać, po drugie chronimy nasze lasy przed, e, przed prywatyzacją. Ja nie jestem zwolenniczką prywatyzacji e, akurat lasów, w przeciwieństwie do moich kolegów z Konfederacji, ale to wynika właśnie z tego, że gdzieś tam też jako dziennikarz środowiskowy pracowałam z leśnikami i troszeczkę mi otworzyli oczy na pewne mechanizmy, albo chociażby na pewne złoża, które są pod lasami. I właśnie przez to, że to jest w zarządzie Lasów Państwowych, my mamy nad tym kontrolę, bo to jest jednak nasze państwowe przedsiębiorstwo, które w dodatku jeszcze jednak generuje zyski, a nie straty, więc tym bardziej nie rozumiem, dlaczego mielibyśmy się tego, tego pozbywać.
Na koniec Zajączkowska ostro skrytykowała politykę wobec lasów państwowych, podkreślając, że próby ich prywatyzacji to kolejny element szerszego planu destrukcji polskiej suwerenności gospodarczej. Lasy są naszym majątkiem narodowym i nie możemy pozwolić, by zostały rozgrabione. Chcemy Europy suwerennych narodów, a nie chorej lewackiej ideologii. Od Polski ręce precz! Zakończyła, wzbudzając entuzjazm wśród zgromadzonych. Konfederacja ma w swoich szeregach ludzi, którzy nie boją się mówić prawdy, a Ewa Zajączkowska to jeden z tych polityków, którzy nie sprzedadzą Polski za srebrniki unijnych biurokratów.
Natomiast tak, autorytet leśników jest niszczony. Opinia największych autorytetów jest niestety podważana i ci, którzy w Ministerstwie Rolnictwa akurat wchodzą w rolę ekspertów od ochrony nad zwierzętami, ochrony zwierząt, no to w Ministerstwie Środowiska wchodzą w taką rolę ekspertów do spraw leśnictwa czy zarządzania lasami, a po prostu kompletnie nie znają się na temacie. Im zależy po prostu na tym, żeby nasze polskie lasy zniszczyć, a jak będą zniszczone, no to przecież można je sprzedać za bezcen, prawda? I wszystko to, co jest pod tymi lasami także.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.